Czym jest książka? Dla ciebie, dla mnie. Oknem na świat, rozrywką, przykrym obowiązkiem, relaksem, rozczarowaniem, a może ucieczką od rzeczywistości? Pewnie dla większości z nas jest po trochu tym wszystkim, zależnie od książki, okoliczności jej czytania czy wyznawanych wartości. I o tym właśnie chcę rozmawiać z Tobą w podcaście Przeczytane. Mam na imię Izabela Redelbach. Nie czytam 52 książek rocznie i mam kupkę wstydu składającą się aktualnie z ponad 30 książek, a mimo to wciąż zdarza mi się kupić kolejne. A jednak, a także pomimo tego, że nie jestem w żadnym stopniu książkowym ekspertem, chcę opowiadać Ci o książkach. Po koleżeńsku, przy kawie lub herbacie i ciastku, w trakcie jazdy autobusem czy samochodem, na spacerze, a może przy domowych obowiązkach. Brzmi dobrze? Jeśli tak, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji tego podcastu w aplikacji podcastowej lub na YouTube, zależnie gdzie mnie słuchasz. W ten sposób nie przegapisz premierowych odcinków, które pojawią się tutaj już od 2 czerwca i będą publikowane raz na 2 tygodnie. Czas ich trwania planuję na około 15 do 25 minut. Pierwsze 3 odcinki będą kolejno o książce zastanawiającej się nad równością i wolnością we współczesnym świecie, autobiografii pewnej słynnej Amerykanki oraz o e-bookowych platformach abonamentowych. I w tym odcinku właśnie podam też sposób na legalne czytanie e-booków za darmo. Przygotowałam również grupę na Facebooku dedykowaną podcastowi, do której serdecznie zapraszam Cię już dzisiaj. Nosi ona nazwę Klub Czytelnika Przeczytane. Bez trudu znajdziesz ją właśnie po tej nazwie, jednak wrzucam również link do grupy w opisie. Do usłyszenia już 2 czerwca.